Tak jest, moi drodzy, dzień dobry, dzień dobry. Kapitalny czwartkowy trening, muszã wōm powiedzieć, że no czekołch na taki trening, czekołch i był w szoku. W sensie, to jest ciekawe w tym planie, bo w tym planie mōm 5 po 5 na stałym ciężarze, ale wiadomo, że aktualnie niy wiym, jak ciężarowo stojã w wyciskaniu i gŏdōm, a chuj tam, 130 zacząłem, bo miałem zrobić <clears throat> 130, 5 serii po 5, no ale gŏdōm 130, a lekko, 132,5 lekko, 135 lekko, 137,5 lekko, 140 lekko i skōńczyłch 142,5 na 5, <clears throat> już było dobrze. Potem wyciskanie wąsko. Udało mi się chwycić tak powiedzmy pół centymetra od tego gładkiego punktu na siłowni, na sztandze. No i zrobiłch na 120 trzy serie po 6. Pompa jak cholera. Potem mioł wyciskania hantli, a to sie mały ciężar wziōn, ale na 12 powtórzeń. Zwiększył żech sie ôd 8 do 12, żeby tak bardziej tak podziałać, bo niy lubiã hantli. Bojã sie zaciepywać wiyncyj niż 30 kilo, bo tyn prawy bark niestety działo jak działo i bojã sie, że go uszkodzã mimo wszystko przy zarzucaniu. Dlatego zrobiłch to na 12 powtórzeń, weszła taka pompa i gŏdōm, a niy robiã pędzla i row, bo czas gonił mnie. Gŏdōm, zrobię szybko triceps, biceps, pompka. No i tak mnie spompowało, jak nigdy, jak nigdy. Jestem w szoku. Szkoda, że niy mōm Meter Masa i bych sie teraz zmierzył, ile mōm w łapie. No ale w łapie teraz bydzie z 45,5 jak nic, niy? Aż żałujã, że dopiyro bydã za jakeś godzina w dōma. Teraz jadã po mojigo kinderka do przedszkola i z obydwoma kinderkami idã do fryzjera i jŏ tyż myślã, niy no, jest fertig. Także no, szkoda, szkoda, nastympny rŏz za tydziyń już bydã gotowy i weznã miara i to wszystko ôbczajã! Tak jest, moi drodzy. Fantastyczny trening. Aż człowiek dostał takiego bakcyla, takiej motywacji, która mi trzeba było. Także idymy durś, dupiamy żur!
Uwaga. O, Grzesiu, Grzesiu, Grzesiu do mnie mówi, także jadymy z siadami. Seria ostatnia. Dzisiaj jest forma życia. No, już jest po treningu. Muszę wam powiedzieć, że taki trening to ja, wiesz, godzinka, zrobione dwa ćwiczenia przysiadów, z czego jeden, wiadomo, powinienem robić po 6-7 pauzy minut, ale starał się robić 4-5. Potem już jak zrobiłbym te 5, bo uda, pompa jak cholera. Zwiększyłem troszkę więcej niż było, bo nie wiedział, jak to się będzie <clears throat> trzymało ze siłą, a się okazało, że siły jest sporo. Taka szykuje się niespodzianka, że ostatniego lutego Radzio, Radzik i <clears throat> Karwacik mnie zapraszają, dostali zaproszenie na jakiś charytatywny turniej Chłopaki nie płaczą. Rok temu było z piłkarskiego pokera, teraz Chłopaki nie płaczą. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, no ale najprawdopodobniej spotkam tam różnych aktorów z tego oto, że filmu, także gruby temat się szykuje. Co muszę wam powiedzieć, no. <clears throat> Noga jest przekomandos. No wiadomo, mamy jeszcze resztki, że tak powiem, <clears throat> kaszlu. To są już takie resztki, choby już końcowa była. No ale nie wiem, czy życia, czy kaszlu. No, ale noga dzisiaj na przykład było fajnie. No kurde, <clears throat> w następnym <clears throat> tygodniu może już, nie wiem, może jakiś jeden trening zaliczę w futbalu albo coś taki leciutki, żeby się jakoś tam z tą piłką obyć przed tym turniejem. No ale bardzo szybko zweryfikowało to dzisiejsze chodzenie po schodach. No i dup, nagle mi dup i już mnie zaś boli. Także tak to jest z tą nogą. Przedupcone, wiadomo, że jak się to otejpuje, to to będzie trzymać. Na szczęście nie przeszkadza mi to w przysiadzie i to mnie cieszy, bo no <clears throat> dzisiaj jakbych się uparł, to ćwiara by spokojnie poszła w neoprenach. Spokojnie. Było potem te 170 w trzech seriach po cztery powtórzenia i powiem wam, że chciałem 180, 190 założyć, ale gadam, dobra, nie ma co, bo i tak jest pompa ogromna. Potem zrobiłem leg curl i prostowanie nóg. <clears throat> No i zapierdzielam. A, Grzesiu, aleś ty je głupi, ty! Aleś doł, kurwa, teraz czadu. No, także zapierdzielam po młodego, potem zawożę go na tańce. No i co? Jutro do roboty, potem do bracika, piłkarza. <clears throat> No a w niedziela jest grubo. W niedziela będzie taki zapierdziel, że szok. Także <clears throat> buziaczki, lajkujcie, <clears throat> subskrybujcie, komentujcie, dajcie znać, z jakiego okresu, że tak powiem, mojej kariery youtubera, że tak powiem, jesteście. Odezwijcie się tam w komentarzach, podbijcie troszkę ten materiał, bo fajnie tam lubię tak sobie siednąć i poczytać komentarze, pośmiać się, także no, w was siła. Buziaczki i pamiętajcie, głową do czoła i arrivederci Roma!
95 poszło na dwa, a 200 bym zmiatał z planszy 9 razy pod rząd. To tyle miałem podejść. No i potem troszkę przytyłem, 4-5 kilo.
Jak jest przemoc, no. A tu zamyka, tutaj często zamykają.
No tak, bo oni wypuszczają ten podziemny parking, co nie? No oni zamykają chyba te skrzyżowanie tutaj, wypuszczają wszystkich z podziemnego, a tu stoi.
No. Do kratki nawet nie lubię. Czy coś się poda? No to dopiero do siada.
Wiesz, że jakiś telefon po prostu nie zrobi, w sensie odłoży od razu.
No.
Ale na siada, jak jedna strona ci weźmie, druga nie, <laughs> i jak kurwa chodzisz tak.
No, także skaczę to.